Cześć, tu Kasia. Jestem stewardesą z 12-letnim stażem. Dziś w tym filmie zdradzę Wam sekret, który nurtuje wiele osób. Jak właściwie kupić bilet lotniczy w najniższej możliwej cenie? Czy znacie to uczucie? Wczoraj znaleźliście w internecie bilet do Rzymu w rewelacyjnej cenie. Pomyśleliście, poczekam, może będzie jeszcze taniej, a następnego dnia sprawdzacie i cena jest dwa razy wyższa. Szok, prawda? I ta myśl w głowie, trzeba było kupować wczoraj. Albo inna sytuacja. Jesteście naprawdę sumienni. Co chwilę odświeżacie oficjalną stronę linii lotniczej, macie włączone powiadomienia w wyszukiwarkach, a i tak bilet, który kupujecie, jest droższy niż ten, który wasz znajomy zdobył jakimś tajemniczym sposobem. Czujecie wtedy lekką frustrację, prawda? Więc pojawiają się pytania, czy naprawdę istnieje coś takiego jak najniższy punkt ceny biletu? Czy te wszystkie ukryte sposoby na tanie latanie to prawda, czy tylko internetowe mity? Czy jako zwykła osoba, nie będąca pracownikiem biura podróży ani linii lotniczej, możecie nauczyć się tych trików? Wiem, że te pytania krążą wam po głowie. Dziś raz na zawsze rozwieję wszystkie wasze wątpliwości. Co więcej, zdradzę wam metody działania trzech popularnych w Polsce linii lotniczych, dzięki czemu będziecie wiedzieć, kiedy kupować, kiedy czekać, a nawet na jakiej platformie szukać, żeby było najtaniej. Gwarantuję, że po obejrzeniu tego filmu nie tylko nauczycie się kupować tańsze bilety, ale też dowiecie się, jak unikać pułapek i nie dać się wodzić za nos algorytmom. Dlatego proszę, jeśli to oglądacie, zasubskrybujcie mój kanał, bo w przyszłości będę dzielić się kolejnymi sekretami na temat latania, biletów i podróży. A jeśli w trakcie filmu usłyszycie coś, co was poruszy, koniecznie dajcie znać w komentarzach i podzielcie się swoim doświadczeniem. W ten sposób pomożecie nie tylko mnie, ale i innym widzom. A teraz przejdźmy do sedna. Odkryjmy zasady gry cenowej. Zasady gry cenowej. Jak działają ceny biletów? Żeby kupić bilet w najniższej cenie, musicie najpierw zrozumieć jedną rzecz. Ceny biletów nie są stałe. One tańczą każdego dnia. Wiele osób myśli, że linie lotnicze ustalają ceny jak sklep w galerii handlowej. Jest metka z ceną i tyle. Nic bardziej mylnego. Ceny biletów działają jak akcje na giełdzie. Zmieniają się w zależności od czasu, popularności trasy, popytu, a nawet algorytmów. Podam przykład. Załóżmy, że w samolocie jest 300 miejsc. Linia lotnicza nie ustali jednej ceny dla wszystkich. Podzieli miejsca na różne klasy rezerwacyjne i pule cenowe. Na przykład pierwsze 50 biletów będzie w najniższej cenie. Kolejne 100 będzie nieco droższe, a następne jeszcze droższe. To się nazywa system zarządzania przychodami, yield management. Innymi słowy, wy i wasz znajomy możecie siedzieć w tym samym rzędzie, w tym samym samolocie, a on mógł zapłacić za bilet o 300 zł mniej, tylko dlatego, że kupił go wcześniej albo trafił na moment, gdy system udostępnił bilety z tańszej puli.
Brzmi ekscytująco, prawda? Tutaj mała dygresja. Pasażerowie często pytają mnie przy odprawie: Pani Kasiu, dlaczego mój bilet do Londynu jest droższy niż bilet kolegi, skoro lecimy tym samym samolotem? Uśmiecham się wtedy i odpowiadam: bo kupił pan bilet w cenie, na której linia lotnicza chciała zarobić najwięcej. Mina pasażera jest wtedy bezcenna. Oczywiście, to uproszczenie, bo linia lotnicza nigdy wprost nie powie wam, gdzie jest najniższa cena. Ich celem jest maksymalizacja zysków dzięki tej grze. No dobrze, ale jak my, zwykli konsumenci, możemy złamać ten kod? Są na to sposoby. Znajomość złotego czasu na rezerwację. Wybór odpowiednich platform i narzędzi. Zrozumienie specyfiki działania tanich linii lotniczych. Te trzy punkty zaraz szczegółowo omówię. I nie będzie to sama teoria, zdradzę wam ukryte triki, o których usłyszałam przez lata pracy w branży. Pamiętajcie, nie każda niska cena jest dla was odpowiednia, ale znając zasady, nie dacie się zwieść algorytmom. Złoty czas na rezerwację biletów. Moment rezerwacji to prawdziwa sztuka. Trochę jak w miłości. Jeśli trafisz w odpowiedni moment, odnosisz sukces. Jeśli nie, przepłacasz. Często pytacie mnie, Kasiu, z jakim wyprzedzeniem kupować bilety, żeby było tanio. Odpowiedź nie jest jedną, konkretną liczbą. Zależy to od trasy i sezonu, ale mogę wam podać kilka sprawdzonych w boju złotych zasad. Złoty czas na loty międzynarodowe w Europie to 2-3 miesiące przed wylotem. Linie lotnicze często udostępniają wtedy najtańsze pule biletów. Jeśli lecicie do popularnych miejsc jak Włochy, Hiszpania czy Wielka Brytania, najniższe ceny pojawiają się zwykle 8-12 tygodni przed podróżą. Warto być wtedy czujnym. Loty dalekodystansowe trzeba rezerwować jeszcze wcześniej. Najlepiej 4-6 miesięcy przed wylotem. Jeśli planujecie podróż do USA, Tajlandii czy Meksyku, linie lotnicze na początku wypuszczają partie tanich biletów. Im bliżej daty wylotu, tym ceny gwałtownie rosną. Wiele osób czeka do ostatniego miesiąca i jest w szoku, widząc horrendalne ceny. Wtorki i środy są zazwyczaj tańsze niż weekendy. Dlaczego? Podróżujący służbowo rezerwują bilety w poniedziałki, a rodziny planują wyjazdy w weekendy. Popyt jest wtedy najwyższy. We wtorki i środy jest on niższy, więc algorytmy obniżają ceny. Oczywiście to nie reguła, ale dane statystyczne pokazują taką tendencję. Unikajcie szczytu sezonu. To chyba oczywiste. W okresie świąt, wakacji czy długich weekendów znalezienie tanich biletów jest prawie niemożliwe. Jeśli musicie lecieć w tym czasie, zacznijcie polować na bilety co najmniej pół roku wcześniej. Mam taką anegdotę.
Jeden z moich stałych pasażerów był bardzo cierpliwy. Chciał poczekać do ostatniej chwili, licząc na superofertę last minute. Bilet do USA kupił na 2 tygodnie przed wylotem. Zapłacił ponad dwa razy więcej niż inny pasażer, któremu rezerwowałam bilet znacznie wcześniej. Sam potem z gorzkim uśmiechem przyznał: Kasiu, przeliczyłem się. Jak widzicie, złoty czas jest kluczowy. Jeśli dobrze traficie, to jakbyście znaleźli skarb, ale jeśli liczycie na szczęście, najczęściej słono za to zapłacicie. Zapamiętajcie, kupując bilet za wcześnie, przepłacasz, kupując za późno, płaczesz. Wybór platformy i narzędzi to prawdziwa sztuka. Mówiliśmy o złotym czasie, ale nawet jeśli traficie w idealny moment, a wybierzecie złą platformę, i tak możecie przepłacić. Wiele osób myśli, że wystarczy wejść na oficjalną stronę linii lotniczej. W praktyce jest tu wiele drze. Wyszukiwarki to narzędzie, a nie cel. Strony takie jak Skyscanner czy Google Flights pomagają szybko porównać ceny różnych przewoźników. Ale nigdy nie kupujcie biletu od razu po zobaczeniu ceny w porównywarce. Czasem podana kwota nie uwzględnia opłat serwisowych czy bagażu. Kiedy przychodzi do płatności, okazuje się, że trzeba dopłacić, co niweczy całą oszczędność. Najpierw porównaj, potem wróć na stronę linii lotniczej. Bardzo często przewoźnicy publikują na swoich oficjalnych stronach limitowane promocje, których wyszukiwarki nie wychwytują. Dotyczy to zwłaszcza tanich linii, które uwielbiają ukryte promocje. Wystarczy wpisać kod rabatowy, a cena spada o kilkadziesiąt, a nawet kilkaset złotych. Korzystaj z alertów cenowych. Platformy takie jak Google Flights czy Kayak mają funkcję śledzenia cen. Wystarczy ustawić interesującą Was trasę, a otrzymacie powiadomienie, gdy cena spadnie. Oszczędza to czas i jest bardzo skuteczne. Uważaj na pułapkę cookies i algorytmów. Wiele osób się na to nabiera. Jeśli ciągle na tym samym komputerze lub telefonie wyszukujecie tę samą trasę, system uznaje, że jesteście bardzo zainteresowani. Wtedy cena powoli rośnie, żebyście poczuli presję i kupili bilet jak najszybciej. Czasem to tylko algorytm, który próbuje was do tego zmusić. Rozwiązanie jest proste. Wyczyśćcie pliki cookies albo skorzystajcie z trybu incognito w przeglądarce. Różnica w cenie na tej samej trasie może wynieść nawet 100-200 zł. Sprawdzaj oferty bankowe i partnerskie. Wiele osób o tym zapomina. Niektóre banki współpracują z liniami lotniczymi lub platformami rezerwacyjnymi. Płacąc ich kartą, możecie dostać 10% zniżki lub darmowy bagaż. Te ukryte korzyści często są warte więcej niż godziny spędzone na porównywaniu cen. Jeszcze jedna anegdota. Moja znajoma chciała lecieć do Barcelony. W jednej z popularnych wyszukiwarek znalazła bilet za 700 zł.
Przypomniałam jej, żeby sprawdziła stronę przewoźnika. Okazało się, że akurat trwała trzydniowa promocja Flash Sale. Ostatecznie zapłaciła 530 zł. Ten sam lot, ta sama data, a różnica to 170 zł. Dlatego zawsze powtarzam, nie chodzi o to, żeby tylko porównywać ceny, ale żeby robić to mądrze. Ukryte metody na tanie bilety w trzy popularnych liniach lotniczych. Mówiliśmy o czasie i narzędziach, a teraz przejdźmy do tego, co interesuje Was najbardziej. Ukryte sposoby na tanie bilety. Wybrałam trzy linie, z których Polacy korzystają najczęściej. Ryanair, Wizz Air i LOT. Latałam nimi i pomagałam w rezerwacjach, więc mam kilka sprawdzonych trików. Ryanair. Polowanie na okazję. Największą cechą Ryanaira są nagłe, błyskawiczne promocje. Często pojawiają się bez ostrzeżenia na 1 lub 2 dni. Najłatwiej złapać najtańsze bilety w pierwszych godzinach promocji, zanim najlepsze terminy zostaną wyprzedane. Pamiętam, jak kolega chciał lecieć do Dublina. Poradziłam mu, żeby śledził ich stronę. Gdy tylko ruszyła promocja, upolował bilet w obie strony za niecałe 200 zł. Był w siódmym niebie. Kolejny trik to kody promocyjne. Ryanair nie reklamuje ich na wielką skalę. Często są ukryte w newsletterze lub aplikacji mobilnej. Jeśli zasubskrybujecie ich mailing lub macie aplikację, dowiecie się o zniżkach przed innymi. Warto też pamiętać, że ceny na oficjalnej stronie Ryanaira są zazwyczaj bardziej przejrzyste niż u pośredników, bo zasady dotyczące bagażu i opłat są skomplikowane. Jeśli chcecie lecieć Ryanairem, najbezpieczniej rezerwować bezpośrednio na ich stronie. Wizz Air, klub i elastyczność. Gra cenowa w Wizz Air to prawdziwy wyścig. Kto pierwszy, ten lepszy. Ich promocje często mają chwytliwe nazwy i oferują naprawdę szalone ceny. Lot z Warszawy do Oslo za 50 zł to możliwe. Ukryty sposób na Wizz Air to członkostwo w Wizz Discount Club. Chociaż wiąże się to z roczną opłatą, wiele biletów promocyjnych jest dostępnych tylko dla członków, a ich ceny są znacznie niższe. Jeśli latacie Wizz Airem 2-3 razy w roku, ta opłata na pewno się zwróci. Drugi trik to elastyczność w wyborze lotniska. Chcecie lecieć do Mediolanu? Bilet na główne lotnisko Malpensa jest drogi, ale jeśli kupicie promocyjny bilet do Bergamo, a stamtąd dojedziecie pociągiem, często wyjdzie taniej. To tak zwana rezerwacja kreatywna. Wymaga trochę planowania, ale dla oszczędnych podróżników jest idealna. LOT. Szalona środa i polowanie z wyprzedzeniem. LOT to nasz narodowy przewoźnik, ale i tu można znaleźć okazję. Ich ukryty sposób to dwie rzeczy. Po pierwsze, słynna promocja Szalona Środa. W każdą środę na stronie LOT-u pojawiają się promocyjne ceny na wybrane kierunki. Trzeba być szybkim, bo najlepsze oferty znikają w mgnieniu oka. Po drugie, LOT często wypuszcza tanie pule na loty dalekodystansowe z dużym wyprzedzeniem.
Jeśli wiecie, że za pół roku chcecie lecieć do Nowego Jorku czy Tokio, warto śledzić ich stronę. Czasem można trafić na ceny porównywalne z ofertami zagranicznych przewoźników, a lecicie bezpośrednio. Podsumowując, Ryanair, czatuj na błyskawiczne promocje i sprawdzaj kody w aplikacji. Wizz Air, dołącz do klubu i bądź elastyczny z lotniskami. LOT, poluj na szaloną środę i rezerwuj loty dalekodystansowe z wyprzedzeniem. Te triki to efekt lat doświadczeń. Gwarantuję, że stosując je, zaoszczędzicie setki, a nawet tysiące złotych. Pułapki i częste błędy, jak nie dać się naciągnąć? Wiem, że po usłyszeniu o tych ukrytych sposobach macie ochotę od razu rzucić się do komputera. Ale zanim zaczniecie, muszę was ostrzec przed kilkoma pułapkami. Inaczej zaoszczędzicie na bilecie, a stracicie na czymś innym. Błąd numer 1. Patrzenie tylko na cenę biletu, a nie na koszt całkowity. Wiele tanich linii kusi cenami rzędu 100-200 zł za bilet. Ale pamiętajcie, że bagaż, posiłek czy wybór miejsca to dodatkowe koszty. Widzicie bilet za 150 zł i jesteście w euforii. Ale po doliczeniu 20 kg bagażu, opłaty za wybór miejsca i opłaty transakcyjnej, cena nagle rośnie dwukrotnie. Okazuje się, że taniej byłoby kupić bilet w tradycyjnej linii lotniczej w promocji. Błąd numer 2. Myślenie, że im wcześniej, tym taniej. Chociaż mówiłam, że warto kupować z wyprzedzeniem, nie zawsze jest to regułą. Zwłaszcza na krótkich trasach linie lotnicze czasem na 1-2 miesiące przed lotem wypuszczają promocyjne bilety, żeby zapełnić samolot. Jeśli kupicie bilet za wcześnie, możecie zapłacić więcej. Dlatego szukajcie, ale nie na ślepo. Błąd numer 3. Ignorowanie czasu i ryzyka przesiadki. Wiele osób dla oszczędności kupuje loty łączone na własną rękę. To nie jest błąd, ale problem pojawia się, gdy czas na przesiadkę jest zbyt krótki. Jeśli pierwszy lot się opóźni, nie zdążycie na drugi. W takiej sytuacji linia lotnicza nie ponosi odpowiedzialności, bo nie był to jeden bilet łączony. Znam pasażerów, którzy w ten sposób stracili bilet, a ostatecznie wydali więcej niż na lot bezpośredni. Błąd numer 4. Niezwracanie uwagi na walutę płatności. Niektóre strony przewoźników przy płatności automatycznie przeliczają kwotę na złotówki, doliczając wysoki kurs wymiany. Często bardziej opłaca się zapłacić w lokalnej walucie, na przykład euro, kartą wielowalutową lub taką, która nie pobiera prowizji za transakcje zagraniczne. Błąd numer 5. Wiara w ostatnie 3 miejsca w tej cenie. Często na stronach rezerwacyjnych widzicie komunikat: zostały ostatnie 3 miejsca, albo oferta kończy się za 10 minut. W wielu przypadkach to tylko chwyt marketingowy. Nie podejmujcie decyzji pod presją czasu. Zachowajcie spokój, porównajcie ceny i kupcie bilet, gdy jesteście pewni, że to dobra oferta. Chcę wam dać jedną radę. Kupowanie biletów to nie wyścig kto szybszy, ale gra kto lepiej zna zasady.
Unikając tych pułapek, naprawdę zaoszczędzicie, a nie wpadniecie w sidła, których potem będziecie żałować. Dzisiaj rozebraliśmy na czynniki pierwsze sekrety tanich biletów. Zaczęliśmy od zrozumienia zasad gry cenowej, potem przeszliśmy do złotego czasu na rezerwację, a następnie omówiliśmy wybór platform i narzędzi. Zdradziłam Wam też ukryte sposoby na tanie loty w Ryanair, Wizz Air i LOT. Na koniec ostrzegłam przed 5 najczęstszymi błędami. Jeśli zapamiętacie te wszystkie wskazówki, gwarantuję, że przy następnej rezerwacji zaoszczędzicie sporą sumę, którą będziecie mogli przeznaczyć na lepszy hotel, pyszne jedzenie albo kolejny lot. A teraz chętnie posłucham Waszych historii. Czy zdarzyło Wam się kupić bilet tak drogo, że chciało Wam się płakać? A może upolowaliście taką okazję, że czuliście się, jakbyście wygrali w totka? Podzielcie się w komentarzach. Jeśli nauczyliście się dziś czegoś nowego, zasubskrybujcie mój kanał i włączcie dzwoneczek, bo mam w zanadrzu jeszcze wiele sekretów ze świata lotnictwa. Wasze wsparcie to dla mnie największa motywacja. A jeśli ten film był przydatny, dajcie łapkę w górę. Mówiła wasza Kasia. Latałam 12 lat, widziałam tysiące historii i sama wpadłam w niejedną pułapkę. Mam nadzieję, że te rady sprawią, że wasze podróże będą tańsze i mądrzejsze. Do zobaczenia.